Witam i zapraszam na kolejny odcinek kursu programowania w języku Python. Tym razem omówimy na przykładach zastosowanie funkcji print. Zapoznamy się z interaktywnym oraz skryptowym trybem pracy w zintegrowanym środowisku programistycznym PyCharm, a na koniec dla utrwalenia wykonamy kilka prostych zadań. Po uruchomieniu PyCharma w lewym górnym rogu widzimy utworzony w poprzednim odcinku projekt podstawy. W tym środowisku projekt to po prostu folder, w którym przechowywane są wszystkie niezbędne pliki. W oknie widzimy również napisany ostatnio program Hello World. Środowisko PyCharm umożliwia nam pracę w dwóch trybach. W trybie skryptowym, w którym wprowadzany przez nas kod jest zapisywany w pliku, tak jak w przypadku widocznego na ekranie programu wyświetlającego napis Hello World. Napis, który zapisany jest w pliku main.py. Oraz w trybie interaktywnym, który pozwala nam wprowadzać instrukcje nie w pliku, ale w swego rodzaju konsoli. Tryb interaktywny wykonuje polecenia od razu po ich wprowadzeniu i zatwierdzeniu klawiszem Enter. Ten tryb pracy nadaje się głównie do nauki programowania i sprawdzania kodu. Bardziej skomplikowane kody zapisujemy w trybie skryptowym. Aby uruchomić tryb interaktywny w środowisku PyCharm, wybieramy u dołu ekranu zakładkę Python Console. Tryb interaktywny możemy poznać po trzech zielonych znakach większości, które wskazują miejsce, w którym możemy wpisywać instrukcje. Mamy już uruchomiony tryb interaktywny, wykorzystajmy go zatem do zapoznania się z funkcją print. Komendy, z których możemy korzystać w języku Python, nazywają się funkcjami. Funkcja print służy do wyprowadzania na ekran wyników lub komunikatów. Funkcja w Pythonie składa się z nazwy oraz argumentów podanych w nawiasach. Argumentami mogą być teksty, wyrażenia arytmetyczne, zmienne lub ich kombinacja. Skoro funkcja print wypisuje na ekran to, co znajduje się między nawiasami, sprawdźmy, jak to działa w praktyce, wykorzystując do tego tryb interaktywny, pozwalający od razu po zatwierdzeniu zobaczyć efekt działania wpisanego przez nas skryptu. Zacznijmy od wyprowadzenia na ekran tekstu. Wpisujemy funkcję print. Otwieramy nawias, automatycznie PyCharm nam go zamyka, żebyśmy o tym nie zapomnieli. Tak samo dzieje się z cudzysłowem. Po wstawieniu od razu mamy domknięty.
Przechodzimy, zatwierdzamy Enterem i program wyświetla nam wybrany przez nas napis. Jeżeli chcemy go powielić, wystarczy wprowadzić dodatkowy argument określający, ile razy wyrażenie w cudzysłowie ma być wyświetlane. Razy 5, Enter i nasz napis jest wyświetlony pięciokrotnie. Argumentem funkcji print może być również dowolne wyrażenie arytmetyczne, na przykład w tym wypadku wyrażenie zostało obliczone, a wyświetlony zostaje już tylko wynik. Jeżeli chcemy potraktować wyrażenie jako tekst, wystarczy umieścić je w cudzysłowie. Oczywiście możemy wykorzystać ten fakt i połączyć razem te argumenty, wpisując na przykład. Wpisując kilka argumentów, trzeba pamiętać o rozdzielaniu ich przecinkiem. Jeśli chcemy poprawić coś we wpisie już zatwierdzonym, tryb interaktywny umożliwia wyświetlenie wcześniej wpisanych skryptów. Za pomocą klawiszy strzałek góra-dół możemy przewijać wcześniej wpisane. W przypadku pojawienia się błędu, na przykład takiego, po zatwierdzeniu program wyświetli nam informację o tym, że pojawił się błąd, a nawet określi jego rodzaj. W tym wypadku name, czyli błąd nazwy funkcji. Jeżeli chcemy poprawić ten błąd, wystarczy wcisnąć strzałkę w górę. Wyświetli nam się ostatnio wpisana funkcja. Poprawiamy ją i zatwierdzamy Enterem. W tym momencie nasz napis wyświetla się już prawidłowo. Błąd pojawi się również, kiedy na przykład zapomnimy oddzielić atrybutów funkcji przecinkiem. Wróćmy do naszej funkcji z przecinkiem. Usuńmy go. Po zatwierdzeniu Enterem wyświetla nam się syntax error, czyli błąd składni. Wracamy jeszcze raz, uzupełniamy o przecinek i teraz wszystko jest OK. To na razie wszystko, jeśli chodzi o pracę w trybie interaktywnym. Przejdźmy zatem do trybu skryptowego.
Zminimalizujmy naszą konsolę, usuńmy poprzedni wpis i w tym momencie możemy rozpocząć tworzenie zaawansowanych skryptów złożonych z wielu linijek kodu właśnie w trybie skryptowym. Dla przykładu, jeśli wpiszę do tego trybu lub wkleję, tak jak w tym przypadku, wszystkie komendy, z których korzystaliśmy w trybie interaktywnym, zobaczmy, co się stanie po uruchomieniu programu. Wybieramy sobie trójkącik i w tym momencie wszystko, co wpisaliśmy, zostało wyświetlone na ekranie. Oczywiście trzeba zwrócić uwagę, że funkcja print automatycznie na końcu dodaje nową linię, więc każdy napis jest wyświetlony od nowej linijki. Oczywiście w kolejności zgodnej z działaniem interpretera, czyli od góry do dołu, dokładnie po kolei. Aby utrwalić sobie działanie funkcji print, wykonajmy dwa proste, podręcznikowe wręcz zadania. Zadanie pierwsze polegać będzie na wypisaniu na ekranie własnego imienia w pierwszej linijce 3 razy, w drugiej 5 razy, a w trzeciej siedmiokrotnie. Zaczynajmy więc. Wpisujemy funkcję print, nawias, cudzysłów, imię, odstęp, żeby imiona nie były przyklejone jedno do drugiego i podajemy atrybut, który określa, ile razy ma być powtórzone. W drugiej linijce print otwieramy to samo, tym razem atrybut określający ilość będzie 5, a w następnej linii będzie 7 razy. Wiemy, że interpreter wykona każdą linię osobno. Sprawdzamy, klikając zielony trójkąt. Uruchamiamy nasz program i widzimy, że wyświetlił napis prawidłowo. Zadanie drugie polegać będzie na wypisaniu w trybie skryptowym polecenia obliczającego sumę dwóch liczb według podanego wzoru. Zatem usuwamy wszystko i rozpoczynamy naszą pracę. Oczywiście wykorzystujemy do tego funkcję print i wpisujemy według wzoru. Suma liczb 2579 i 8734 wynosi dwukropek, a następnie wpisujemy dodatkowy argument. Pamiętamy, żeby oddzielić argumenty przecinkiem. I tutaj już wyrażenie arytmetyczne dodać. Sprawdzamy, czy działa. Uruchamiamy nasz program. Wyświetla faktycznie według wzoru i wykonuje obliczenie prawidłowo. Tradycyjnie już zapraszam na kolejne części kursu i zachęcam do subskrybowania kanału. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.